Cześć, siemaneczko, witajcie, z tej strony Dawid i witam was na odcineczku na moim kanale. 5 minut, bo będziemy sobie zbierać skrzyneczki z moim kolegą. Tak, Olaf powinien zaraz do nas dołączyć. Czekamy sobie chwilę. Dobra, Olaf jest gotowy, tak więc lecimy już na począteczku. Normalnie taka zachwycona sprawa, bo coś mi się popsuło. Już wam mówię, o co chodzi. Chodzi o to, że mam po prostu za dużo filmów, bo na moim starym koncie był film, gdzie... No ty gościu najgorszy Dynamike. Ty najgorszy, najgorszy, najgorszy człowieku. Ty gościu najgorszy. Biedaku jeden. No nie! Psuje mi się ciągle skarpetka, ludzie. Muszę sobie poprawić ją. Sorry za to, no ale... Miałem ponad 60 filmów nagrane. Tak, i mi się już na karcie nie mieściło nic. Naprawdę, was nie kłamać. Ja być dobry człowiek. Napiszcie w komentarzu Olaf, a przypnę wam serduszko i może dam likesa. Nie wykluczam tego, że wam nie dam. Dobra, uciekam od nich. Olaf, wróć się, dobra. Jest Olaf. Olaf, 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 Olaf! Olafiko, Olafiko, Mariko, no nie przegrałem. Ale jak będzie drugie miejsce z Olafiko, Olafiko, mój koliko. No nie, najgorzej. Naprawdę źle jest. Znaczy, dobrze, tylko że drugie miejsce i o co mi właśnie chodzi. Dobra, gramy sobie dalej. No dawaj. Olaf. Dobra. Zagram sobie chyba... Zagram sobie Barleyem. Moim rzucającym kolegą. No już mamy 3 minuty filmu, tak więc taki luzik, luzik, luzik. Ten film taki, nie wiem, 6 minut, żeby to się długo nie robił, bo to jest trochę nudy.
Nudy jest, jak się czeka ogólnie. Tyle. No niestety Olaf chyba wyszedł. Chyba wyszedł Olaf. O, jest, dobra, gotowy jest. No więc lecimy. No i przypomnę wam, wbijajcie na kanał Olafa. Olaf Czarnecki z dużej O. Zostawcie subika. Będziemy chyba teraz dużo odcinków razem nagrywać z Olafem. Bo chyba tutaj są schowani. Nie, nie ma nikogo. Patrz, Dynamike, patrzcie, Dynamike, widzicie Dynamike'a? O, nie doleci chyba do niego to. Patrzcie, jak się biją. Ale lepa tutaj jest kompletna, ludzie. O, patrzcie. No nie! Skarpetka najgorsza na świecie! Sorka za te krzyki, no ale nie da się z tą skarpetką wytrzymać. O ty gnoju, Franku, sranku. Idź ty sranku, Franku. Pajacu jeden. No dawaj tu, dawaj tu. Co, boisz się? Balasku? Bojdutko? No nie! Sorki. Aj. Niestety. To chyba będzie, nazwę to jako normalny film. Czekajcie. Dobra, napisał kurde. Zagramy sobie chyba jeszcze rundę. Rundka, rundka, rundka. Wbijajcie do mojego klubu. Mówię to jakiś któryś raz. Jak wiecie, N, E, E, O, O z małej wszystko lipi. Neolipi z spacją. Wbijajcie, będziecie tam bardzo lubieni w klubie u nas. Chłopaki.pl <laughs> Cytrynówki. Oj, cytrynoszki.pl.
Haha. Dobrze ci tak, gościu. Jak widzicie, przydaje się ten skin, no. Prześliczny, nie dość, że prześliczny jest, to jeszcze się tak przydaje. Kuba, nie spać. Nita, nita, nita shiba, nita, nita, nita shiba. Dawaj, Olaf. Dasz radę, dasz radę. 6, 5, 4, 3, 2, 1, o, la, la, lo. Dobra. Moje śpiewy, śpiewki, ale dobra. Niestety nie, no nie, czwarty, nie. Najgorzej, najgorzej na świecie. Dobra, to chyba koniec tego odcinka. Dzięki za oglądanie. No i papatki!